Jestem przy wpadającym potoczku, który nawet widać na GPS-ie. Proszę bardzo, tu go sfilmujemy. Właśnie tak sobie wpada potoczek do rzeki Wdy. A znajduje się potoczek, jak widać, zresztą w ogóle ma potencjał dosyć spory, bo tutaj to ujście jest dosyć szerokie. Nawet jak się przejdzie tutaj dalej, doskonale widać, że to koryto ujściowe tego potoku, no, lubi być czasami całkiem szerokie. On sobie tutaj płynie i wpływa taką wąską stróżką do rzeki. A ja jestem w tej chwili, no, do miejscowości Dulsk, chyba Dulsk, do mostu przynajmniej najbliższego. Nie, co ja mówię. Do najbliższego mostu w linii prostej mam kilometr 400, 1400 metrów. Wodą będzie to około 2 kilometrów. To w miejscowości Dulsk most będzie. Jak widać, rzeka Wda sobie płynie. Tu suszę mapę po przejściach na tym kanale bocznym na starorzeczu Wdy. Niestety trochę wody nabrałem do kajaka również. Były tam takie momenty niezbyt przyjemne. Natomiast cóż, stwierdzam, że Wda na odcinku z Tlenia do Świecia oddaje wszystko, co tylko nie zostało niejako zrobione na trasie Lipusz-Tleń, gdzie trasa jest oczyszczona całkowicie. Tutaj płynie się zupełnie świetnie, przyjemnie. O, jeszcze tutaj widzimy ślady dzika. Chyba to są ślady dzika albo sarny jakiejś. No w każdym bądź razie jakiejś zwierzyny, która to zwierzyna tutaj sobie chodzi.